Siemanko. Witam was serdecznie na swoim kanale. U mnie pielęgnice niebieskołuskie znowu mają małe. Jest ich tu od groma znowu. No i wszystkie pewnie pójdą na pożarcie. I w tym samym czasie znowu mają akary electric blue. Ikrę sobie jej pilnują. Tu stado moich otosów. Wyleguje się na szybie akurat. Ale z tymi electric blue sporo ich jest tym razem. Chyba jeszcze więcej niż ostatnio. Muszę sobie załatwić jakiś zbiornik. Albo wezmę od siebie ze sklepu jakieś akwarium. Przynajmniej ze sto litrów, tylko kurczę, nie mam gdzie tego trzymać. W piwnicy chyba to <laughs> uruchomię, żeby to jakoś odchować. W domu nie mam warunków. A szkoda, żeby tyle się marnowało, no bo widzę, że skalary podpływają raz po raz i jakąś małą sobie capną. Zbiornik w całości prezentuje się w ten sposób, to jakieś chaszcze pływają, resztki po pokrzywach. No i jest tak. Po tej mojej przecince ostatniej ostrej coś tam rośnie, butle mi się skończyły z C O dwa. Chciałem dzisiaj jechać napełnić, ale niestety panu, którego sobie nabijam, jest na jakichś poprawinach i muszę jechać jutro. Bronią zawzięcie tego. Ale skalary, skalary, jak widzicie, cały czas podpływają i coś tam sobie zawsze któryś capnie. Albo drugie pielęgnice te. Też widziałem już, jak inne też podpływały, co tylko dalej wypłynęło, to zostały zjedzone. No i co? No i tyle, na razie.